Witam ludziska w Legend of Grimrock. Doszliśmy w sumie dosyć, dosyć daleko, ale przypomniałem sobie jedną rzecz, że posiadłem klucz do drzwi, które zamknął przede mną ten wstrętny krasnal irlandzki, nie wiem, ja go tak nazywam, złośliwy chochlik i kurde, chyba się pokuszę, bo tutaj za bardzo nie wiem na razie co robić. Tu się otwiera zapadnia, w którą tak czy siak wpadnę. Spodziewałem się, że kula ognista na mnie wyskoczy, a nic takiego się nie wydarzyło, więc wrócę do drzwi. Ja tam przynajmniej jeszcze pamiętam. A, i to się okazuje, że nie są szczury, tylko wargi do cholery. One są O, głodnaś. To masz, jedz. O, byczku. Oddaj chleb. Oddaj chleb. Kompas w sumie może nosić alchemik. Ty noś tak, to co istotne. Co ja miałem? Co ja miałem mówić w ogóle? To się już nie świecą. Tak jakby. Te może się jeszcze będą... O, jeszcze się żarzą, świetnie. No to wymieńmy sobie w taki sposób to. Okej, byczek jest ciągle nieprzeciążony. No właśnie, tylko że te żaróweczki już tak jakby nawalają. Cholera, tylko czy ja będę mógł... Co to za miejsce? Co to za miejsce? Nie, potrzebuję lepszych żarówek. Bez sensu. Bez sensu. Gdzie była ta troszkę lepsza żarówka? Tu. Okej, w takim razie patrzmy. Nie, no ta też jest kiepska. To też jest kiepska. Ta może... O, ta jest lepsza. Niech będzie. <clears throat> Sprawdźmy ścianę oczywiście w pierwszej kolejności. <laughs> Symulator ściany, jak to nazwał mój kolega. No ale cóż zrobić? Uhuhuhu, proszę bardzo, co ty tu znalazłeś? Heavy Weapon 2 requires specjalny atak, a ja mam Heavy Weapon na poziomie pierwszym. Do cholery, musisz czekać na level i musisz oddać trochę badziewia komuś innemu. Ty też jesteś głodny. Okej. Byczku, oddaj jedzonko i schowaj, powiedzmy, latarenkę. Powiedzmy, żebyś latarenkę schował. Tobie w sumie też by się przydało jakieś jedzonko na wierzchu, żebyś mógł je sobie skonsumować w odpowiednim momencie. Weź to daj wszystkim po dwa jedzonka. Niech będzie i jajo. Jaja też się pozbędziemy. Więc tak, to heavy weapon niech sobie czeka. W sumie to niech ono sobie czeka tu.
Mhm. Dobra, tak to zrobimy. Sympatycznie, nowy heavy weapon, tylko potrzebujemy poziomu. Nic do wciśnięcia, ok. Tak, nic do wciśnięcia. Tu nie mogę wpaść. Tu wargi, następne, do cholery jasnej. Nie wesoło z tymi wargami. Tam nie mogę się dostać. Dobrze, czyli tutaj póki co nic. Na słupach prawdopodobnie nie będzie żadnych wcisków. Czy ja mam tutaj coś umieścić? To jest dobre pytanie. Byczku. Na przykład mięcho. <laughs> Nie. Tu widzę... Wow! Tu widzę pociski. Z pociski tu widzę. No to śmigamy w takim razie do tych... Aha, miałem sprawdzić, czy jest sens wracać do tych drzwi. Jest sens. One są tu. O, proszę bardzo. Byku, ty miałeś kluczyk, prawda? Tak, ty miałeś kluczyk, proszę uprzejmie. Możemy schować na przykład... A, schowajmy tą broń. Na razie i takiej nie będziemy używać zbyt mocno. Skoro otworzyliśmy sobie tę bramkę, to warto save'nąć. Tylko i wyłącznie na wszelki wypadek. Nie słychać, żeby coś tu się poruszało. Więc dobra nasza. Hops, hops. Mhm. Nic we mnie nie rzuca? Nic. To dobrze. Wręcz znakomicie. Dobra, nie widzę, nie widzę, nie widzę. No, lecimy w takim razie dalej. Nie. Nie. Jest jakaś następna niespodzianka, ale sprawdźmy ścianę najpierw. Oczywiście. Nie. I nie. Okej, tutaj również przypuszczam, że nie. I znowu... Nie! Ty dziadu! No właśnie, ten chochlik pieprzony. Tu dokucza to mocno. Zmieńmy sobie oświetlenie na troszkę lepsze. 5 kamieni. Trochę z amunicją zszedłem. Tak, ty trzymaj zdecydowanie te bronie. Tak, one są lepsze. 6 do 18. Ale ma specjalny atak, bash. Co ten bash robi? Double damage.
O, ignoruje 10%. Dobra, zmiana planów, bo to nie ma specjalnego ataku. Ignoruje 10% czego? Armoru nieprzyjaciela. Świetnie. I co ciekawe, że w tej grze mają sensy te dwa sloty na broń, ponieważ różne rodzaje broni różnie skutkują na przeciwników. Na przykład mumię o wiele sympatyczniej jest potraktować na przykład pochodnią niż normalnym atakiem, tym tłuczkiem. O, i teraz mam dylemat, czy wpadać tam, czy nie. Więc na mumię to działa o wiele lepiej. Niektóre stwory również potrafimy zapalić. Niektóre stwory jest lepiej walnąć tłuczkiem, a w niektóre stwory jest lepiej siecznymi brońmi zaatakować, więc zdecydowanie ma to wszystko teraz ręce i nogi. Potrzebne są na przykład z jakimś stworem, który jest stosunkowo nieciężkim przeciwnikiem, walczymy, ale no nie dajemy sobie rady. Przegraliśmy, wygrywamy save i stwierdzamy, trzeba zmienić taktykę, uderzamy jakąś inną bronią i się okazuje, że o, przeszliśmy, to było takie łatwe. Dobra, zasejwowaliśmy, koniec gadania, spadnijmy na dół, dobra. Ożeż w mordę, ale się wpakowałem. Tak, atakuj. Ale się wpakowałem. No właśnie, podpalenie. Nie mogę uciec, do cholery, nic. Dobra, udało się. Udało się. Do cholery, oni mają krwawienie. O, żeż w mordę. Tragicznie. Będziemy bardzo powoli się poruszać. Są następni. Zdecyduję się chyba na wzięcie jednak czarów ognia. Cześć. Cześć. Jak się tam czujesz? Okej, poszło. Nie, pocelowałeś. Jaj! Okej, poszło. O, przydałoby się chyba, kurczę, tam tą pochodnię również wymienić. Dobra, będziemy później sobie sprawdzać, a ty masz tylko na nogi. Mam nadzieję, że te rany przejdą automatem, bo kurde, szkoda mi zużywać napoi. I to bardzo mi szkoda ich zużywać. Dobra, ściany będę sobie przeszukiwał później. Znowu znajdźki, pycha, serek. Gdzie te maszkary polazły? Tu. Ładnie, wszystkie oberwały. Chodźcie tu.
Wszystkie oberwały. Masz. Jeden padł, świetnie. Aj. Obydwa padły. Fuh. Bardzo ładnie. Level up. Sprawdźmy, czy może coś się naprawiło w moim... Nie bardzo. Nie bardzo cokolwiek się naprawiło. Zbieraj oczywiście, że strzałki i wszelkiego innego rodzaju rzeczy. Dorzucamy wytrychy. <clears throat> To ty levelowałeś? Tak, ty levelowałeś, więc od razu wrzućmy w Heavy Weapon Accept i to uczyniło, że możemy użyć... Gdzie ta broń jest w ogóle? Straciłem ją z oczu. To nie jest to. Heavy Weapon 3 requires. Doprawdy? Tak, requires Heavy Weapon 3, a to requires Heavy Weapon 2, więc dajemy to tobie. W ogóle jak to wygląda z uderzeniami? 6 do 18, 7 do 22. No nic. No nic. Póki co będziemy w tenże sposób się bawili. Odłóżmy tłuczek. To cholery. Kiepsko. Kiepska sprawa. Bardzo kiepska sprawa z tymi ranami. Ty masz... Dobra, ty masz właściwe rzeczy. O, i grzybków masz aż sztuk 1. Do cholery, kiepsko. Nie, sztuk 2. Dobra, wróćmy w takim razie do początku planszy. Po co? By zacząć badać sobie ściany. Do cholery, ale powoli będę się teraz ruszał. Stąd spadłem. Najprawdopodobniej... Jeszcze coś tu łazi? No niemożliwe. Nie, nic tu już więcej nie łazi. Dobra, coś tu straszy tylko. Sprawdzamy ściany w takim razie. Hops, hops, hops. Wiecie co, ludzie, ja to zrobię bez was, obetnę i pokażę wam, jeżeli znajdę jakieś sekrety, bo to trwa za długo i w sumie podejrzewam, że nie jest zbyt emocjonujące. Okej, ludzie, znalazłem jakąś kapliczkę Gluttona. Czymkolwiek Glutton jest. Prawdopodobnie trzeba będzie coś tu położyć, tylko nie mam pojęcia co. Spróbuję położyć cokolwiek. Jakoś nie bardzo, <laughs> nie bardzo skutkuje to pozytywnym wynikiem. Stek? Nie zadowala cię również stek? Może borre? Holender jasny, ciężka sprawa. Jaszczurka? Ukrzyżowana jaszczurka? Do cholery, co to w ogóle za pomysły? Szabla? Dobra, ludzie, totalnie nie wiem, co robić przy tej kapliczce. Co za glutton tutaj mam, kurczę, położyć. Więc olejmy to na razie.
Mhm. Zdecydowanie. W każdym razie szukam dalej w przycisków, póki co żadnego nie znalazłem. Ta kapliczka w ogóle była tutaj, ja spadłem w tym miejscu, więc żebyście się orientowali później w mapce, jak będę wam pokazywał, gdzie co znalazłem. Dobra, ludzie, nie znalazłem żadnego wcisku. Spadłem tutaj tylko po to, by zdobyć level oraz parę ran. Spróbuję się oczywiście wyspać. Może te rany jakoś przejdą mi. Policja jest starving. Trzeba nim coś zeżreć. Zjedzmy sobie serek. I co, z ranami? Do cholery, no nic się nie dzieje. Świetnie po prostu. Co to robi? Regeneracja energii upadła. Holender, kiepska sprawa. No to co, ludzie, skakujemy <clears throat> no właśnie, w portal. I chrzanie, więcej nie chcę wpadać w żadne, kurde, pułapki. Tak, to był sygnał, że się skończył rendering filmu. Okej. Nie pamiętam, czy tu się rozglądałem już za przyciskami, czy nie. W każdym razie. Okej, zrobimy to w tym momencie. Ha! Czuję nosem, że będzie niewesoło. Jak tylko ruszę. No właśnie, jest ten gość, który... Dzięki, stary! Atakujmy go. Gdzie ty tu lecisz? Nie! Co za absurd! <laughs> Ludzie, sorry, muszę F9 zrobić. Okej, jestem z powrotem. On teraz mi otworzy właśnie właz. W sumie to masz. Chodź tu, szmato. Tym razem nie wpaść. Jest, trafiony. A ty, szmaciarzu. Będziesz mi tu rzucał kamieniami, sobie myślisz? Łaz! No, chodź tu, chodź tu. Krytyk. Nie! Do cholery, tartla mi wypuścił. Dobra, nie ma żadnego atakowania. Kur... Mać! Okej, ludzie, <laughs> jest po raz trzeci. O, po raz trzeci. Walniemy w niego tym.
O nie, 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 nie. Zły pomysł. Nie otwieraj żadnych gówien mi tu. Cholera, oberwałem. Co on tam otworzył? Dobra, tartla mi otworzył. Tartle. Zaatakowałeś, dziadygo. Nie będzie. Nie będzie atakowania. Masz, masz. Chodź tu, szmaciarzu. Zniszczmy tartla przede wszystkim. O, tartel ucieka. Cześć, cześć, cześć. Kur! Zapiał. <laughs> Szmato. Myślisz, że to takie wesołe? No, a nie mamy energii. Dobra, napijmy się w takim razie. Będzie potrzebna. Otworzę z następnego tartla zapewnie. Dobra, bijmy go w międzyczasie. Okej. Nie ma. Dobra, tartel załatwiony. Chodź tu, szmaciarzu. Okej. Do cholery jasnej. Co ty znowu mi to otwierasz? Zniknął. To dziad dygan, ale zostawił nam klucz. Holender, trochę ammo. Liścik jakiś. Nie! <laughs> Dwa tartle, okej, poradzimy sobie. Tutaj się wycofajmy. Okej, zmiana broni w ogóle. Tu jesteśmy bezpieczni? Raczej tak. Okej. Okej. Aj, w dupę. Żeby nie spaść teraz. Chodź tu. Dobra, załatwiony jeden. Gdzie jest następny? Uff, bierzemy kawałki jedzenia, jasne, że tak. I rany mi ciągle nie zeszły. Do cholery. Jest tartel. Nie ma. Nie ma. Zmień broń. Tu. O, pysznie. Elegancko padł. Mam wrażenie, że to są nie ostatnie tartle. Ten został teraz mocno nadwyrężony, jeżeli chodzi o ciężar noszony. Więc przerzućmy sobie te rzeczy tutaj. Generalnie, tu już wybadałem chyba ściany. Do czego służy ta dźwignia? Aha. Nie. Badajmy ściany w takim bądź wypadku. Gość mnie wpuścił tutaj. O, to się może przydać. Kluczyk. Do czego ten kluczyk? To czyżby? Nie. Aha, i co tutaj?
Trickster. Sztuczkarz? Przychodzi, odchodzi, ale ból zostaje. <laughs> Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne. <laughs> No dobra. Sztukmistrzu, czy tam sztuczkarzu. Sprawdźmy, co tu się będzie kryło. Bardzo ciekawe tereny, sami musicie przyznać. Okej, padło. Rozwaliliśmy jakieś beczułki. Jeszcze turtle jeden tam jest. Ciekawe. Turtle, masz. Oberwał aż za 21, nieźle. Będziesz tak stał sobie, dziadygo? No szybko. Aj, uciekł. Dobra, to nie działa. Tutaj jest ten kluczyk chyba. Owszem. Nie, nie! Oberwał za 8. Oberwał za 23, pycha. Oberwał. Ładnie. Bardzo nawet ładnie. Zbieramy wszystko, oczywiście, że tak. Wygasła ta pochodnia, więc od razu sobie wymieńmy ją na bardziej działającą. Tak, jedzonko teraz będzie zbierał nasz Rogiu. Czy tutaj coś można podnieść? Nie bardzo. Dużo straciłem, widzę, strzałek do strzelania. To one gdzieś tu powinny być. Lub na dół spadły, do cholery. Też tak mogło się wydarzyć. Bądź gdzieś tu leżą. Dobra, olać je na razie. Na razie je olejmy sobie rozkosznie. W każdym razie cały czas te kurcze rany mam. Do cholery, nie wiem, co za bardzo z nimi zrobić. Ten gość energii tak bardzo nie potrzebuje. Za to powolność chodzenia jest już lekko denerwująca. Okej, sprawdzamy ściany przede wszystkim. Nic, nic. Nic. Tu może. Nie. Nie. Gdzie ja wlazłem? To jest dobre pytanie. Zbieramy to. Nic nie atakuje? Nie. Nie ma nic również do wciśnięcia. To zbadałem? Nie. Tak. Okej. Pusto. Pusto. Pusto do cholery. Pusto. Ciągle nic. No to ciekawie. Okej, mamy jakieś wejście. Ja tam na razie się nie będę chciał pchać na siłę. Tu jakieś zawalone wejście. Tutaj nic. Ho, ho. Sprawdźmy, sprawdźmy. Dźwignia. Z czym tą dźwignię się będzie jadło? To jest dobre pytanie. Spróbujmy.
<gasps> Cudownie. Czyżbym wyszedł? Tak. Otworzyłem sobie połączenie. Od razu użyjmy. Och. Cudownie. Naprawdę. Jestem straszliwie zadowolony z tego kryształku, że zostawiłem go na później. Tak, sprawdźmy od razu ściany. Nic, nic. O, nic. Do cholery nic. Stąd przylazłem bodajże. Tak, stąd przylazłem. Tutaj jeszcze nie byłem. I nie sprawdzałem ścian również. Okej, ciekawe, co na tych hakach trzeba zawiesić, żeby je jakoś aktywować. I ciekawe, czy w ogóle można je jakoś aktywować. Jest grzyb. Zbawienie. O, i liścik. Przeczytajmy od razu liścik. Widzę jakąś kapliczkę pode mną. Chciałbym mieć więcej wartościowych rzeczy. Do cholery, co to niby ma znaczyć? Co to niby ma znaczyć? Ja przecież podniosłem raptem chleb. Chleb i muchomor. Chleb i muchomor, więc do cholery nie za bardzo wiem, co on rozumie pod słowem wartościowe. Dobra, w każdym razie z wcisków nic nie widzę. Tylko że ja do tej kapliczki, kurczę, no w takim stanie się na pewno nie wybiorę. Tutaj można wejść. Cholera, mam nadzieję, że to nie będzie oznaczało pułapki. Nie, tu jest wyjście na zewnątrz jakieś. Dobra, sprawdźmy sobie. Od razu lepiej się chodzi. Bez ran. Co tutaj się kryje? Proszę bardzo. Następne jakieś cudowne zwoje z informacjami oraz wcisk, który mi otworzył. Sprawdźmy, co on mi otworzył. Świetnie, zaraz tu wejdziemy sobie, ale wpierw wybadajmy do końca o, to miejscówki i co to za zwój? Ho! Koncentracja na drugim poziomie. Niestety dupa. Czekasz na później, kolego, a ty... Uuu, Shield Potion. Ale czy ja chcę Mudwort? Mudwort. Co? Co ja potrzebuję? Etherweed i Mudwort. Etherweed to jest to, a Mudwort to jest to. Jeden mógłbym w sumie stworzyć sobie Shield Potion. Na wszelki wypadek.
O, na przykład. A, kij stwórzmy dla tego gościa. Ciach. Sprawa załatwiona. Teraz potrzebujemy pochodni. Bardzo ładnie. Ekstra. Uhuhu, jakiś świetny armor. Zaraz go zdobędziemy do swojej dyspozycji. Ale wcześniej, no właśnie. Dorzućmy trochę ammo. Kurde, i kamieni mam takie jakby małą, bardzo małą ilość. Od razu sprawdzamy ten armor. Okej, my mamy plus 4 protekcji, a to jest plus 4 evasion. Świetnie. Genialnie. Wręcz. I ty od razu dostaniesz ten armor. Proszę bardzo. Ale ładnie. Tym gościom by się przydało również armor jakiś zmienić, ale na razie nie damy rady. No nic. Mamy w sumie Reed Helmet oraz Reed Cuirass. Kirasę, tak zwaną. I co? I tyle. Tyle naszego. Dobra, no to wypadamy z tego sekretu. Wielce, wielce pożyteczny. Tu nic więcej. Dobra. Sprawdźmy sobie, co nas czeka na górze. Jasne, czemu nie?